Pokojówka, stawiając kubki i talerze na stole, mówi z niepokojem do kierownika firmy. Proszę się stąd szybko ruszyć. Poirytowany kierownik mówi: Co to za zachowanie? Czy pani w ogóle wie, kim jestem? Jestem tu kierownikiem. Jak pani śmiesz tak do mnie mówić? Jest pani tylko pokojówką, więc proszę trzymać się swoich granic. Pokojówka odpowiada: Proszę pani, firma może ponieść ogromne straty, jeśli pani się teraz nie ruszy. Kiedy kierownik wciąż odmawia, pokojówka gwałtownie chwyta ją za rękę i odsuwa na bok. Następnie siada na krześle kierownika i zaczyna pracować na laptopie. Kierownik gniewnie krzyczy: Co to za bzdury? Czy pani oszalała? Pokojówka spokojnie odpowiada: Proszę pani, wiem dokładnie, co teraz robię. Firma potrzebuje mnie bardziej, niż pani sobie zdaje sprawę. Kierownik odpowiada: Robiłam coś niezwykle ważnego. Jeśli cokolwiek zostanie usunięte lub coś pójdzie nie tak, cała firma może upaść. Nie boisz się tego? Lolita mówi: Boję się tylko zrobić coś złego, a teraz robię to, co jest absolutnie słuszne. Proszę, pozwól mi pracować. Kierownik krzyczy: Nie przestaniesz tak, co? Czekaj, dzwonię po ochronę. Krzyczy: Straż! Straż! Strażnik przychodzi i mówi: Tak, proszę pani. Kierownik wydaje mu rozkaz. Nie pozwala mi pracować. Wyrzuć ją stąd natychmiast. Kiedy strażnik i kierownik próbują ją wyciągnąć, Lolita mówi stanowczo: Nie dotykajcie mnie oboje. Dajcie mi tylko chwilę, żebym skończyła pracę. Kierownik krzyczy do strażnika: Na co się gapisz? Wyrzuć ją. Strażnik zaczyna ją siłą wyprowadzać. Ale właśnie wtedy Lolita kończy pracę, zamyka laptopa, wstaje i mówi: Proszę pani, praca skończona. Teraz może pani robić, co pani zechce. W tym momencie wchodzi właściciel firmy i pyta kierownika: Zoja, czy ukończyła pani projekt? Zoja odpowiada: Proszę pana, proszę mi dać jeszcze 2 godziny. Skończę go. Właściciel zdenerwowany mówi: Dałem panu cały tydzień. Codziennie prosił pan o więcej czasu. Jak pan, jeśli ten projekt nie zostanie ukończony w ciągu godziny, firma może ponieść ogromne straty. Zoria szybko obwinia Lolitę. Proszę pana, to wszystko przez tę pokojówkę. Nie wiem, co zrobiła z laptopem. Nie pozwoliła mi pracować. Zaskoczona właścicielka odwraca się do pokojówki i pyta: Co słyszę, Lolito? Lolita odpowiada: Proszę pana, to był ten zagraniczny projekt, o który się pan martwił, prawda? Właścicielka mówi: Tak, ale skąd pan wie? Lolita mówi: Kiedy pracowałam jakąś godzinę temu, podsłuchałam pana rozmowę telefoniczną z klientem, błagającym o więcej czasu, ale on odmówił. Wtedy zdałam sobie sprawę z powagi sytuacji. Skończyłam więc projekt właśnie teraz i jest gotowy na laptopie. Pokazuję mu laptopa. Właścicielka jest oszołomiona. Zoja przerywa. Mówiłam panu, że musiała wszystko zepsuć. Właściciel mówi: Nie, Zoja. Lolita ukończyła projekt i nie mogę w to uwierzyć. Ten sam projekt, którego ty nie mogłeś skończyć w tydzień. Skończyła go w kilka minut. Zwracając się do Lolity, pyta: